Cześć, dzień dobry. Słuchajcie, jutro jest wielki dzień, ponieważ obcinam włosy. Tak, tak, tak. Raz w roku, maks dwa razy w roku właśnie taka sytuacja następuje, że nabiera mnie ochota na ścięcie się. No ale co nastąpiło, moi drodzy? Dlaczego? Miałam się po prostu podciąć, obciąć, nie? No, ale przez keratynę płynną, którą piję, to jest trzecia butelka dopiero. Tam jest zalecana trzymiesięczna kuracja. Ja nie za bardzo wierzyłam, tak chciałam sprawdzić właśnie na sobie, czy to coś mi pomoże i pomogło. Słuchajcie, tu wszystkie te baby hairki odrosły mi właśnie po tej keratynie. Już po pierwszej butelce zauważyłam, że przestały mi wypadać włosy. Teraz pełno tych baby hairków. No niektórym po prostu odrastają tak same z siebie. No mi niestety nie przerzedziło mnie bardzo po piątym, szóstym miesiącu już po porodzie. I nie chciało to odrastać. I teraz zaczęło to odrastać. Ale co się jeszcze stało, co się nie spodziewałam, że naprawdę bardzo szybko mi włosy urosły. Znaczy szybko, no. No po prostu czuję w dłoniach, że jest tego o wiele dłużej, więcej. No i tak się zastanawiam, czy może by się nie ściąć całkowicie na krótko. Dzidziuś, cichutko. Całkowicie na krótko, żeby znowu oddać włosy na fundację. I nie wiem, ile ich, czy urosły ich aż na tyle, żeby to jednak te włosy komuś dać. No, nie wiem, nie wiem, ale to wtedy by było naprawdę mega, mega krótko, no. Nie wiem, jak myślicie. Troszkę mi też szkoda, ale wiem, że naprawdę są osoby, które potrzebują. Jeżeli starczy, no i fryzjerka się też zgodzi, bo nie jest też na to przygotowana, no to może jednak te włosy oddam. Także ja jeszcze tutaj kielonek sobie piję przed jutrem, codziennie jeden kielonek. No i polecam Wam tak, naprawdę z całego serca, szczerze Wam to polecam, że jeżeli macie problemy z włosami, z wypadaniem, nie wiem, wolno Wam rosną, a nie chcecie, wiecie, te wszystkie dopinane, sztuczne, to nie warto. To pyszunio, polecam Wam to. Nie dość, że dobre, to jeszcze akurat mi pomogło. Bardzo się cieszę, jestem zadowolona. Też widziałam właśnie te wszystkie zdjęcia na internecie, to tak nie chciało mi się w to wierzyć, ale poczytałam, co tam za patenty są, jak to działa i na mnie akurat działa. Kurde, pyszne to. Naprawdę. Czy aż tak krótko się ściąć, jeżeli się fryzjerka zgodzi? Czy zgodzi się tak, żeby mi po prostu zrobić, przygotować te włosy na warkoczyki i oddać na fundację wtedy. Ale to będzie chyba no naprawdę mega, mega, to by było chyba tyle. Nie wiem, trzeba to zmierzyć, bo się po prostu nie spodziewałam, że na długość też mi te włosy jednak urosną. Zobaczcie.
No. Także jutro wielki dzień. Ścinamy siarę. No i nadszedł, moi drodzy, ten dzień wielkiego cięcia i oddania się <laughs> dla fundacji Raknroll. Ja oczywiście Was też do tego zachęcam, żeby oddawać swoje włosy, może poczekać jeszcze troszeczkę, zanim obetniecie się i po prostu dać tę minimalną wymaganą długość, czyli 25 cm na fundację. Pamiętajcie też o właśnie kilku zasadach, żeby nie spartolić roboty. Także włosy muszą być umyte, czyste, bez żadnych odżywek, olei i innych takich spraw. Ja właśnie je umyłam. Są jeszcze mokre, rozczesuję je. No i włosy nie mogą być oczywiście rozjaśniane. To, co ja tu mam, co widzicie, no to są moje naturalne, po prostu dziwne kolory świata. Takie mam włosy we wszystkich, naprawdę chyba we wszystkich kolorach świata mam włosy na głowie. Także pamiętajcie, minimum 25 cm, włosy czyste, splecione w warkoczyki i nierozjaśniane. No i tyle. Także zobaczymy, co to będzie na tej głowie. Pozdrawiam Was serdecznie. No to idę, moi drodzy, na ścięcie. Matko, co taki prześwit, że ja nie mam takich oczu niebieskich. Dziwne. Takie niebieskie oczy. No ale świeci słoneczko, dlatego może. No troszeczkę się stresuję, bo jakby nie było, człowiek się do tej swojej łepetyny przyzwyczaił. Ostatni raz wiatr w długie włosy. <laughs>
Nie to, że gdzieś tam są. No nie jest całkiem No nie, no nie, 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 właśnie. To jest.
No i co, włosów nie ma, ale w nagrodę jest lodzik. <laughs> No i według instrukcji, tak jak chce fundacja, włoski należy dać do jakiegoś papieru, na przykład ręcznika papierowego, pewnie żeby nie łapały wilgoci. I do koperty, i wysyłamy. I przesyłka będzie gotowa. Oczywiście nie zapominamy, że w środku powinno się znaleźć nasze oświadczenie o dobrowolnym oddaniu włosków. No.
Oczywiście Wy nie musicie osobiście wysyłać takiego oświadczenia. Najłatwiej jest wejść na stronę raknroll.pl, wybrać oświadczenie online i wypełnić wszystkie potrzebne dane w zaciszu swojego domu. Ja jeszcze zrobiłam to osobiście, ponieważ nie spodziewałam się i po prostu oddanie moich włosów było całkowicie spontaniczne, a już byłam umówiona na wizytę. I najłatwiej też jest właśnie wybrać z listy salonów salon, który współpracuje z fundacją, umówić się na wizytę fryzjerską, powiedzieć, że chcecie obciąć włosy i oddać je na fundację. Wtedy taka usługa jest dla Was całkowicie bezpłatna i to salon przygotowuje Wasze włosy, daje Wam oświadczenie do podpisania, no i wysyła je za Was. Także super, nie pozostaje nic innego jak tylko dać włos. A jeśli podobał Ci się ten film bądź uważasz, że może się komuś przydać, to bardzo proszę udostępnij go. Dzięki również za subskrypcję i kciuki w górę. Będę wiedziała, że tam jesteś. No i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnych filmach. Daj koniecznie znać, czy też oddałeś włosy na fundację.